Halo?
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Zadzwonię w sprawie tej pracy od 6 grudnia.
Aha, pani Danusia może, czy nie?
Tak, tak.
Aha, aha. No, bo tutaj poleciła pani z Bogatyni, nie? Pani Piel.
Tak.
No, no.
Tak.
No pani Danusiu, a co pani może o sobie powiedzieć?
Co mogę powiedzieć? No, że jeździłam już niejednokrotnie <clears throat> do opieki.
Mhm.
Tylko właśnie na takie krótkie terminy, wie pan.
Rozumiem. Aha, takiego skoczka.
Tak, na to skoczka, tak.
Pani się nazywa Hreczuch,
Tak.
bo pani koleżanka mi podała.
Mhm, tak.
Dobrze. A na przykład gdyby pani ewentualnie mogła wcześniej, to pani jest taka powiedzmy płynna, że na przykład od trzeciego czy od czwartego?
Tak.
Czy, no, bo ja tutaj muszę uzgodnić z działem transportu, żeby panią tutaj przywieźć, bo pani jest, jak pani jest w Bogatyni, to nie będzie to jak gdyby większego problemu.
Tak, może być. Nie ma problemu. Mhm.
I wtedy pani tego nic nie płaci. Ja tutaj z kierowcą wszystko, z działem transportu, z szefem firmy wszystko uzgadniam. I pani otrzymuje po 50 na czarno pod stołem.
Mhm.
No i tyle, no co.
Mhm.
Ma pani fajnego pana, pacjenta spokojnego.
Mhm. Mhm.
No.
I pan mieszka sam?
Tak, tak, tak. Akurat. Jest to mój pacjent, bardzo spokojny. Ja się nazywam Artur Głowacki, nie wiem, czy pani mnie zna może, bo niektórzy ludzie mnie znają.
Mhm. Nie, nie, nie słyszałam.
Jak pani wpisze w Google, ma pani internet?
Nie, nie słyszałam. Nie, ja nie korzystam z internetu.
Aha.
Ja jestem człowiek starej daty, wie pan.
Tak, tak, właśnie pani koleżanka powiedziała, że pani jest starej daty, ale ja lubię takie dziewczyny starsze, bo one są bardziej kumate jak te młode. I powiedziała tylko tyle, że pani wygląda na 53 do 55 lat, nie?
No na pewno.
To pani jest młoda, młoda lasencja, że tak powiem, prawda?
No trochę przesadziłam. <laughs> No ale może i ma rację, bo wiele osób mi powiedziało, że wyglądam <laughs> młodziej niż moja metryka właśnie wskazuje.
No to dobrze.
A proszę mi powiedzieć, czy ten pan chodzi, czy jest leżący?
Chodzi, ma też rolator, chodzi przy rolatorze też, ale praktycznie w domu sam chodzi.
Tak.
Nawet ja wymagam od tego, żeby, wymagam tego, żeby chodzić bez, pod rączkę i wtedy spokojnie, po prostu trzeba uważać i tylko tyle, nie?
Mhm. Mhm.
Ugotować tutaj, jak trzeba coś poprać, to poprać. No naprawdę bardzo, bardzo miła rodzina, bardzo miły pan i na pewno pani będzie zadowolona, tak myślę.
No oczywiście.
Mhm.
Później ewentualnie, gdyby pani chciała jakieś...
A rodzina gdzie mieszka?
Proszę?
Rodzina gdzie mieszka?
5 kilometrów stąd mieszka jedna pani z rodziny, a dwie osoby jeszcze trochę dalej, ale to praktycznie nie ingerują w to, co się tutaj praktycznie robi.
Mhm. Mhm.
Tylko tyle, żeby był tata, powiedzmy, miał kogoś takiego, no wie pani, do towarzystwa, że tak powiem, nie?
Mhm. No ja rozumiem. A ile pan ma lat?
No, mam
Ile pan ma lat?
ja czy ten pacjent?
Ten pan, ten pacjent.
80 bodajże 3 albo 4.
Mhm. No to super.
No, na pewno do siebie będziecie pasować.
To nie ma sprawy. No to dobrze, to super.
Mm. No dobrze, niech mi pani napisze adres. Ja pani będę jeszcze to dzwonić, dlatego że ja tutaj muszę dokładnie uzgodnić z szefem transportu, żeby panią ewentualnie dowieźli. I też może być taka przyczyna, że ja teraz nie znam dokładnego terminu, czy ja potrzebuję być już na 6 czy na 7 w Polsce.
Mhm.
I wtedy byśmy to, powiedzmy, jakoś tak to zrobili, żeby panią wcześniej powiadomić, żeby już umówić dokładną tą datę przyjazdu i przerzutu pani tutaj na teren Deutschland.
Mhm. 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 No dobrze, to super.
No.
To nie ma sprawy. Czyli podać panu teraz dokładny adres?
A może pani mi podać, no właśnie, po co pisać SMS-y? To w takim razie ja zanotuję sobie pani adres. Kod pocztowy?
59 920 Bogatynia.
Jeszcze raz.
59 920 Bogatynia. Ulica Kossaka 12 przez 8.
Ulica Kossaka.
12 przez 8.
No dobrze, to już mam adresik. Dobrze, i ten telefon, co u pani się wyświetla, tak?
Tak.
Czy ma pani jakiś drugi zastępczy?
Nie. 798 723 031.
No i dobrze, a do mnie jest 661 03 i 4 ósemki.
Mhm, no fajny numer.
Moje imię Artur i nazwisko jak?
Tak. Głowacki?
Głowacki, dokładnie, od głowy.
Mhm, fajnie.
Jak pani wpisze w internet, w Google Artur Głowacki, czy pani wnuczka, to wszystko się na mój temat dowiecie, bo tam są zdjęcia, filmy.
Się wszystko wiemy.
Ja występowałem w telewizji też wielokrotnie i dużo zdjęć jest i filmów różnego rodzaju o opiekunkach, o opiece.
Mhm, no to...
No to tyle.
O moim czarnym kocie też są na przykład, co robi mój czarny kot,
Mhm.
jak jeździmy samochodem, jak gotujemy, jak chodzimy na spacery, jak podróżujemy, wywiady z dziewczynami, które jadą do pracy w transporcie z Polski do Niemiec i z Niemiec do Polski i przywitanie opiekunek na sztelach, gdzie pracują. Takie różne filmy. I tam nie musi pani się nic kryć, bo nie ma żadnej cenzury, może pani wszystko tam wpisywać i nikt tego nie usunie. To jest domena Artura Głowackiego. Bez cenzury i na każdy temat można rozmawiać.
Aha, no to dobra, fajnie. A proszę mi jeszcze powiedzieć, a potrzebny będzie test?
Co takiego?
No test przed wyjazdem na COVID.
Ale jaki Na COVID?
No na COVID.
Nie, proszę panią, żadnych testów niech pani nie robi, żadnych szczepionek.
Wymagany jest?
Pani jest zdrowsza bez szczepionki. Jak pani ma szczepionkę w sobie, to te wszystkie bakterie mutują i może pani umrzeć do 5 lat.
Ja wiem o tym. Ja wiem, ja jestem wrogiem szczepionek i do kiedy będę mogła się bronić?
My tak samo, my tłumaczymy Niemcom, że oni będą szybko umierać i przyznają mi już pomału rację, bo bardzo dużo Niemców już skończyło swoje życie właśnie po szczepionkach.
No właśnie, to o tym się nie mówi głośno.
Tak, nie mówi się głośno, bo to są
To jest...
Halo?
interesy, wie pani, koncernów, nie?
No właśnie, o co się rozchodzi.
Dobry wieczór.
Ludzie nie wiedzą, co im wszczepiają.
No dokładnie.
Durni ludzie dają.
No, rozmowę przez telefon, ale zaraz mu powiem, dobra, okej.
Dokładnie.
No to fajnie. To już wszystko wiem.
No, tak cały czas teraz gada przez co chwilę ktoś dzwoni i dlatego chyba mu się poczta włącza.
No widzi pani, mój tutaj zastępca też odbiera drugi telefon, bo ludzie się nie mogą do mnie dodzwonić.
Aha.
Dobra, zaraz mu
No dobrze.
No to wiemy wszystko na razie, tak?
Aha.
Dobrze, to będziemy w kontakcie z panią, pani Danusiu.
Proszę?
Tak, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję za telefon.
Polecam.
Do widzenia.